Robimy szkieleta. Chodzimy do dungeona. Robimy Queen Bee potem.
Mhm.
I robimy ostatniego bossa już tego z pre-hard modu. I właśnie, meteor mamy jeszcze do tego, do zrobienia.
No, o, znowu będę kopać meteor.
Trzeba go znaleźć.
<laughs>
A i Blood Moon jest od razu. Możemy dwie rzeczy stwarmić. Świnkę, ciebie i jeszcze jest jedna rzecz. Jeszcze jest ten naszyjnik z 5 Armor Pena, nie?
Mhm.
To on dostał w tym patchu upgrade'a.
Jestem.
Cześć!
Siema.
W dzisiejszym odcinku omówimy sobie wszystkie kolory.
Wszystkie kolory. <laughs> Top 10 kolorów. Miejsce 10. Zielony. <laughs> No taki spoko kolor.
Nie, no ja się z tobą nie zgadzam. Przecież zielony jest okej, no czemu?
No nie wiem, jakiś taki nie robi szału. Miejsce 9, żółty. Taki trochę babski, trochę nijaki.
Chyba jakaś rzecz jest.
Coś mało ich, może postawmy tego kendla. <laughs>
To możemy iść po prostu gdzieś indziej. To chodź w lewo na kładkę.
Dobra. Czekaj, ja muszę ten obiad wyłączyć.
A few moments later.
Dobra.
Czy takie proste bronić się podczas Blood Moona?
<laughs> No tak, z takimi itemami.
No to się zgadza.
<laughs>
No widzisz, dalej jest tak mało.
No, rzeczywiście.
Nie, myślę, że po prostu one wtedy nas zmasowały i to tak. To ich nie było więcej, tylko jakby no, miały szansę się zmasować.
Możliwe, możliwe.
To fajnie widać na przykład właśnie jak się w takiej Age Empires gra, że jak masz na przykład przewagę. No i wtedy też może się zmasowało ich kilku więcej i potem ciężko było nam dobijać kolejnych i już się respili następni, nie?
A one też się tutaj w tych dziurach porespiły.
O, no może. O, do bazy wrzucisz.
Mhm.
Agresywny jest.
<laughs> Buła! O nie, <laughs> zblokowałem się.
<laughs> To było dopiero agresywne.
<laughs>
No mogłoby już tą świnkę zrobić.
No mogłoby. O, coś mi.
Moby jest.
Wild Shark, Tooth Necklace.
O, no to nice, to dobrze. Ale przycina, jak otwieram crafting bez tyle itemu. No.
O, no, dwa wydropiły.
Tak? O, to daję jeden.
Zaraz poleci donate. Gorszy mu dałem.
A jaki masz? Jaki reforge?
<laughs> Wild. Plus 1% melee speeda.
O, to rzeczywiście lepszy.
Essa. <laughs>
Ty możesz sobie zmieniać, nie? Jak na przykład sobie spadasz do dziury, no to zakładasz podkowę.
Mhm.
Jak spadniesz do końca, zmieniasz na Shark Tooth Necklace, no.
Tak, bo ja o tym myślę, jak spadam. Ale nie krzyczą, ja pierdolę pomocy. <laughs>
Patrzycie czasem na kogoś i myślicie, co tam mu siedzi w głowie?
Dobra, trzeba questa wziąć.
Ja też muszę wziąć, czy...
Właśnie nie pamiętam, jak jest. Hot in honey. O, to akurat przygotowałem. Chodź ze mną, ci pokażę gdzie. Masz wędkę? Nie masz żadnej wędki, nie?
Nie, ty mi dawałeś.
Ale dam ci lepszą.
No.
Dobra, masz. I masz jakiegoś przynętę?
Nie.
Dobra, tyle ci starczy chyba. Mam ten, świnkę przenośną do ciebie, rzuciłem ci.
O.
Jednak zrobiła, nie założyłem.
Jumping.
Idziemy złowić najpierw rybę. Ja ogólnie to działa tak, że dopóki... Ale jak na przykład wrzucisz gdzieś indziej, do, nie wiem, do świnki, czy mi dasz cokolwiek, czy wrzucisz na ziemię, to znowu możesz go złowić. Więc teoretycznie ja bym mógł złowić dwa i nam obu dać, nie? Tak czysto w teorii. O, on
No nie, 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 nie.
Co jest? A. Mam tego... No znowu! Odwróciło mi dwa razy klawisze i się zatrzymałem przez... Co jest? Znowu mi odwróciło. No i...
<laughs>
Ja pierdolę, ten debuff od tych nietoperzy to jest jakiś kancer totalny.
Jak działa łowienie w ciebie?
O, od razu złowiłem. Po prostu jak ci się zacznie ruszać spławik, to klikasz i tyle.
On się nie rusza.
No właśnie, co jest?
Czekaj.
To jeszcze raz rzuć, nie wiem. A masz są przynętę?
No mam.
Na pewno?
Firefly.
No.
O, mamy kliknąć jakoś, czy co?
Nie. Nie, bo to o tyle dziwne, że ci się nie da nic zjebać, nie wiem.
<laughs> No właśnie.
<laughs> A. No nie wiem.
To jest jakiś prank?
Dzisiaj będziemy po raz kolejny prankować.
Większe troszeczkę, bo widzę, że jest ujemny też modifier. Bo jest ujemny modifier jest właśnie jak na przykład jest za małe. Jak jest w ogóle bardzo małe, to wtedy często łowisz itemy, które są nic nie warte. Tak dosłownie, że mają zero sell value i rarity mają takie niższe niż jeden. No. Bez kitu, ja pierdolę, bo to też od pory zależy. O, teraz zwiększyło nam się, teraz będzie lepiej. Zarzuć jeszcze raz. Zmieniła się pora.
Many, many minutes later.
Kurwa mać.
No nieźle.
A ja tak ani razu nie miałem, nie?
Rzeczywiście szybciej. O!
Ja tak nigdy nie miałem. Jest, mam.
Ladies and gentlemen, we got him.
Uff, nie podoba mi się to łowienie.
No, jakoś dziwnie było.
Jej.
I co ci dał?
Ship in a battle. To.
Możesz postawić to w tym.
A o co chodzi z tą grafiką, co mi wysłałeś, w sensie z tymi? To jest to happiness, tak? Jak happy.
Tak.
I trzeba, co?
To trzeba będzie zrobić.
Trzeba, że obok siebie muszą być ci, co się lubią?
Nie wiem dokładnie. Nie mam pojęcia, muszę poczytać dopiero. Ale zakładam, że to jest po prostu jakby, że muszą być w odpowiednim biomie i ewentualnie obok kogoś, kogo lubią i wtedy jest najwyższy happiness, nie? Więc nam będzie zależało też tylko na kilku, na przykład Tinkerer musi mieć jak największy happiness, nie?
Mhm. Mhm.
Bo u niego jest ważne. Angler to nie wiem, po co mu happiness. Guide na przykład to wyjebane też, nie?
No tak.
Zakładaj czaszkę.
No mam.
Ja mam integralną z Water Walking Boots.
Dobra, nie szpanuj.
Oj tak, byczku. Nie wchodź do lawy. To najpierw idziemy po meteoryt.
No chyba bardziej meteoryt, nie?
I jeszcze tam, gdzie jest lawa.
No. Nie! Znowu to się stało.
Kliknąłeś. Dobra, to może wracam.
Chcę uderzyć moba.
To wracam. Idź w lewo.
Dobra, dobra.
I szukaj meteorytu. Tepniemy po prostu do siebie. Co to za zakładka w dżungli? Ty ją zrobiłeś.
Nic mi nie udowodnisz.
I będziemy musieli znaleźć lava charma też. A lava charma się ciężko szuka. Są dwie opcje na lava charma teraz, bo dodali jeszcze jedno. Można też go złowić, ale tylko za pomocą łowienia w lawie. A żeby łowić w lawie, musisz mieć specjalną wędkę, którą...
Mhm. O, mam. Jest. O kurwa, jak to bije.
A, to nie przyda mi się ten potion.
No.
I do party wejdź, bo nie mogłem się tepnąć.
Mhm.
Tak bym zdążył jeszcze, ale... Kliknąłem i się wyjebałeś.
Dobra. Whatever.
Może ja cię zabiłem.
<laughs>
Dobrze, że teraz zaznaczyłeś, gdzie jest meteoryt.
Ja ty mnie osłaniaj, a ja kopię, nie?
No właśnie, staram się. A, zapomniałem.
<laughs> Zapomniał o mnie. O, wszystkie na ciebie, jak dobrze. Bubnik, nie umieraj mi tu.
Teraz zapomniałem o sobie.
<laughs> Kurczę, słaba ta pamięć. <laughs>
To do jednego trzeba wykopać, tak? Musimy. Ale tak jest za dużo, bo inaczej ta gra nie ma sensu.
No tak, tak, wszystko musi być 100%.
A jak kolejny meteoryt spadnie, to nie możesz ani jednego wykopać, bo musi być cały. <laughs> Nie wiem, czy ten armor będzie useful. Znaczy, broń będzie useful na pewno, więc do broni będzie i armor.
No to git, bo <clears throat> ta kulka mi się nie podoba.
Jaka kulka?
No, bolo hard.
Nie, tam jest meteoryt.
No, kop, kop.
Nie, pierdolę.
Miał być 100%, byczku.
To jest 100%, tylko tamte się pojawiły na 110.
I tak działają procenty.
To jest 110%.
No dobra, będą światełka. Wracamy już do tego?
No. No, powiem ci, że nie starczyło nam.
A, widzisz, mówiłem, trzeba wykopać wszystko.
No i tak by nie starczyło.
No wiem, wiem.
Excuse me, sir.
Yes.
But what would happen if, for some reason we ignore, somebody unlocked 100% of the cerebral capacity?
100%?
A nie, to nie tak, że dwa meteory spadły? Bo wydawało mi się, że wczoraj dwa razy była ta wiadomość.
Możemy sprawdzić. O, ho, ho, ho. Panie, jakie itemki. Mythical Space Gun.
Ła.
To dla mnie.
Jak zwykle.
A, i chodź jeszcze.
Założyć to teraz?
A jak myślisz?
Myślę, że tak.
Ale po chuj.
<laughs> A. To źle myślałem, kurwa, <laughs> znowu.
To sam poison, no. O lol, mi się dawno temu zawiesiła przeglądarka. Dlatego nikt na czacie nic nie pisze.
No nie wiem.
Dobra. Nic ważnego na szczęście. Bo...
Nie jesteście ważni.
Ale dobrze, że mogłem zobaczyć. Bo mnie zdziwiło, że cały czas jest tyle samo widzów, nie? Bo to jest rzadkość, żeby zawsze było przez długi czas tyle samo.
O, mam meteor.
Padną czy nie? Tak?
No. Kopię.
Miałeś rację, dobra.
No widzisz?
Dobra, szybko to pójdę, zanim się wypierdoli.
<laughs> No, no, no.
A wezmę baner.
Tak.
Nice.
Fajne takie one shot.
No szkoda, że wczoraj żadnej reklamy nie rzuciłem.
O Jezu! Piasek spada, jak w Minecrafcie.
Biedak bez torno.
No! Jeszcze mi kłamał. Masz, masz!
Masz. Poczęstuj się. Nie dla psa!
<laughs> Każdą skrzynkę sprawdziłem.
Nie, mi się wydaje, że ci dawałem, no. Gorszym Reforge? Ja Na pewno coś reforgowałem, ale...
Oj, coś kręcisz, coś kręcisz. <laughs> To coś to nie wątpię w to. <laughs> Kurwo piaskowa.
I don't like sand.
Tam mi się nie chciało kopać, bo tam były te ebonity, to one się długo kopie, a tutaj to...
To jest wkurwiający piasek.
A zdążyłem.
<laughs> A, powrót, nie?
No i już. No.
No i mamy. Dobrze, że szare komórki jeszcze działają.
Full banner zabieraj.
I pamiętałem, że są dwa.
Nice. Będziemy łowić.
Ja muszę tego Baloharta wypierdolić.
To zrzuć sobie do świnki.
Nie. Nie chcę go.
Lecę sobie. Lecę, bo chcę. Lecę, bo życie jest złe.
Czy są pieniądze, czy nie?
Czemu to jest chest i go nie... Nikt nie sfarmi? O.
Nium. A co z resztą rybek?
Do tej skrzynki.
Okok.
O, kok?
Koko. W następnym odcinku.
Dobra, i teraz wpierdalamy się do piekła.
Zadymka jest w piekle, nie? Ale dymy.
Co jest, kurwa? To jest jakiś żart? <laughs> Co?
Nara.